Witajcie widzowie YouTube'a. Zobaczcie, co to jest. Menda, co się szwenda. Zobaczcie, tu się menda szwenda. Ogólnie to są robaki białe na ryby. I one się szwendają. Zobaczcie, było za ciepło. Te robaki się zrobiły czarne. Takie robaki trzeba trzymać w lodówce. Bo jeżeli nie będziecie trzymać w lodówce takich robaków, no zrobią się takie brzydkie, czarne. No później z tego się zrobią muchy, bo to są larwy muchy, zwykłe mędy. Takie, które żyją, żerują na starym mięsie, na zgnitych rybach, na starym ogólnie mięsie. Mucha zrobi kupkę, zniesie jaja na takie mięsko i taki robal menda się ten po prostu tworzy, tak? O, zobaczcie tutaj, co się dzieje. O, niektóre... No to te larwy, z tych larw się zrobią fajne muchy. Hmm? Normalne, ładne muchy. O, widać, jak się rusza wszystko, nie? Zobaczcie. Tak, czyli na ryby bierzemy białe robaki. Podobno dobrze biorą na takie mętki. To menda się po naszemu mówi. Ładne robaki i, i tyle. O, no może bliżej z kamerą podejdę, a nie na zoomie nagrywać. O. O. Ja wezmę to jednak do ręki. O, zobaczcie. To jest właśnie takie to jest coś. To są chyba już kokony porobione. Się porobiły kokony. Tu o, taka trocina tu jest i o, wychodzi. Ten próbuje wyjść, zobaczcie. Ten próbuje stąd wyjść. Widzicie? Robak próbuje wyjść spod swoich braci i sióstr. Bracia i siostry się trzymają razem. O, zobaczcie. Patrzcie, jaką, zobaczcie, jaką siłę ma taka menda. Taką ma siłę menda. Podnosi inne mendy sobie do góry bez problemu. Widzicie? Całe mendy, całe kokony się ruszają, bo też jakby takie kokony porobiły. I z tego ładnie fajne muchy wyjdą, nie? Piękne. Tam się skrzydełka tworzą. Nie będę rozwalał teraz takiej muchy, bo nie, nie będę po prostu demonstrował. Nie chcę, brzydzę się tym dziadostwem. O, zobaczcie, jak fajnie pełza. To jest taka menda, co się szwenda. O, i ona sobie tak chodzi. I te, jej celem jest Przeżycie. Tak jak celem socjalistów jest żart, nażreć się, aby przeżyć, tak tych mynd tak samo. Później będą z nich muchy, nasrają na inne mięso zepsute i w, o, zobaczcie to. O, autostrada męd. Autostrada męd. I se idzie taka, nie? O, ma prążki. O. O. Tu ma jakiś kurde dupę, czy co to to? Sra tym chyba pewnie. Tu źre, a tu sro. O, a tu. O, zobaczcie, jak wywija. To, to będzie rokowiec. To będzie rokowiec, bo łbem częściej jak rokowiec. To będzie rokowa menda. Ona będzie grać na gitarze. O, zobaczcie. Jak rokowcy, nie? No. Robi. O, i wpełzuje sobie ładnie do środka pod brata czy tam siostrę. O, zobaczcie. Idzie sobie. O, kolejna idzie tu. Zobaczcie. Takie to są fajne mętki. I taki ryjek ma taki cienki. Ryjek taki. O, patrzcie, ta też wchodzi tu. Do ziomków.
Przeżyła jedna czarna.
No.
No widzisz, żyje.
Nie żyje, bo to się rusza, bo to...
Tutaj!
Dobra, moda, wyjdź, bo mi psujesz film. Na YouTube'a.
A Titanica nie nagrasz?
Titanica też nagram. O, tu z innej strony wychodzi inna. O, zobaczcie. Ojejku. Za duży zoom jak robisz na takim tym, to się psuje. Jeszcze chwilę poglądajcie. Chwilę poglądajcie. Oj, to, to, to chyba całkiem wysła. Dziura jej się zrobiła tu, w tym miejscu. Dziura jej się zrobiła. I po niej, kurde. Nie, mo- nie może być za gorąco. To musi być w lodówce. O, zobaczcie. Ta ma oczy. Dwójkę, dwoje oczu ma. Na dupie. Oczy, na, oczy w, w dupie. Jest takie powiedzenie. Ty co ty myślisz, że mam oczy w dupie? No a ta menda ma oczy w dupie, o. Tak kręci głową i kiwa, że to jest dobry rap. I kiwa głową. A ta se idzie tej. To maratończyk jest jakiś, ale popierdala. Tu jest maratończyk. O, idzie w dziurę, w dół. I się wpełzuje i chowa się. O. Dobra, starczy tego. Tej przyrody. Zapraszam Was na ryby. Kupujcie białe mędy, robaki białe tak zwane. Ja zapraszam Was również do subskrypcji mojego kanału. Życie jest piękne. Życie mynd jest dosyć przerąbane, jak widzicie. Zapraszam Was do innych moich filmików na kanale. O. Fajny filmik. O, e, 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 jedna. Zobaczcie, co się stało. Samo, samobójczyni.
Au!
Samobójczyni.
Widzę, widzę!
Zostaw. Samobójczyni. Idzie sobie, kurde. Wyprowadziła się.
O, a zobacz jak się fajnie.
Do, do, do mojego kapcia.
O, jak się turla menda.
No ja, no bo ja mam dziurę.
Menda się turla. I sobie idzie.
Oj, ja się jej boję.
Nie? I no co gdzieś tam pójdzie i tyle. Dobra. Będę kończył ten filmik.
Menda.
Nie ma co przedłużać.
Super Menda idzie.
Dobra, na razie pozdrowienia.
O, już nie żyje.
Żyję.
Żyje, idzie. Do mojego kapcia nie poszło.